Cześć, dzisiaj bym chciała powiedzieć o konflikcie wewnętrznym, czyli takim niekomfortowym stanie umysłu, kiedy walczą o zwycięstwo dwie skrajne opcje w Twojej głowie, w Twoim umyśle, biegunowo różne, biegunowo bardzo zróżnicowane. Tym samym ten konflikt wewnętrzny jest dość mocny, dość silny. To jest takie skakanie z jednej opcji na drugą, ale żadna też nie wydaje się zadowalająca. I powiem tak, że jest to bardzo wyczerpujący stan energetycznie, ponieważ my mamy taką intencję, żeby koniecznie podjąć jakąś decyzję, ale żadna z tych opcji nie jest zadowalająca. Bo jak podejmiemy jedną decyzję zgodnie z naszym jakimś takim ustaleniem, to ciągnie nas w drugą stronę. No i to jest takie właśnie stanie w rozkroku. Oczywiście dotyczy to wszelkich ważnych decyzji życiowych, finansowych oraz innych. I każdy z Was pewnie był w takiej też sytuacji. I często stan takiego dyskomfortu, wyczerpania, on się przedłuża przez to, że my naciskamy i wywieramy presję na to, żeby podjąć tą decyzję, żeby podjąć tą właściwą decyzję. Tymczasem to, że my jej nie podejmujemy, bo żadna z tych opcji nie jest właściwa, mówi o tym, że należałoby tak naprawdę odpuścić chwilowo i odsunąć na dalszy plan. To jest jedna rzecz, to jest jedna wskazówka. Drugą taką rzeczą i fajnym ćwiczeniem, które można by było zrobić, to jest taka praca negocjacyjna między dwoma skonfliktowanymi stronami, to trochę jak w biznesie, kiedy mamy dwie opcje, które walczą o swoje przyczółki. I wtedy bardzo pomaga takie ćwiczenie, które możecie zrobić w wyobraźni, ale też możecie zrobić przy użyciu też, oczywiście ja bym tutaj zaangażowała inne artefakty, a mianowicie i krzesła, i kartki. Ale wyobraźcie sobie, że wchodzicie w to rozwiązanie pierwsze, tak, które Wam przychodzi do głowy i możecie to, tak jak mówię, zrobić w głowie, ale też możecie na przykład napisać na kartce pierwsza opcja, położyć na krześle, usiąść naprzeciwko tejże kartki i zobaczyć, jakie obrazy, jakie rozwiązania, jakie emocje przychodzą, kiedy myślicie o tym rozwiązaniu. I jakie argumenty. Przede wszystkim, inaczej mówiąc, wysłuchajcie strony, co ma Wam do powiedzenia. To samo zróbcie z drugą opcją. Zobaczcie, jak się czuje ciało, jakie od Was przychodzą obrazy, jakie to są argumenty i dlaczego akurat ta opcja jest właściwa. Szukamy tak naprawdę punktów wspólnych. I punktem wspólnym niewątpliwie jest jedna ważna rzecz, że zarówno jedno rozwiązanie i drugie zakłada nasze dobro. Intencją jest zachowanie naszego status quo, to jest po prostu naszego dobra. Oczywiście z innych zupełnie pobudek. I To ćwiczenie już nam pokaże cały krajobraz, że tak powiem, tych dwóch rozwiązań. I tak jak mówiłam, szukamy punktów wspólnych. Negocjujemy. Negocjujemy, co oznacza, że szukamy dalszych ustaleń. Co może jeszcze być in plus? Jak możemy połączyć te dwie opcje? Możemy na przykład przesunąć czasowo, możemy przygotować się do pewnych decyzji. Możemy wysłać argumentów jednej i drugiej strony i te decyzje odpowiednio się przygotować do działania w tym temacie, tak? Ale co ważne, każda z tej opcji, tak naprawdę zakładnikiem każdej z tej opcji są pewne emocje, pewne uczucia. Na przykład bardzo często jest tam dużo lęku, dużo, może jakaś trauma, tak, po drodze się zdarzyła, więc to też jest zaproszenie do tego, skąd akurat tak silna opcja na nie albo na tak. Więc zobaczcie, tam jest, odkrywamy tak naprawdę drugie kulisy tejże decyzji. A skoro już odkrywamy kulisy, że tam są silne lęki, że są nasze przekonania, to jest to też zaproszenie do tego, żeby coś z tym zrobić, żeby przetransformować czy przepracować, żeby się temu bardziej przyjrzeć, skąd to jest przede wszystkim. To też będzie ułatwienie do tego, żeby wynegocjować jakąś trzecią opcję. Bardzo dobrze działa też odpuszczenie, jeżeli macie czas akurat na to, żeby tą decyzję przesunąć, po prostu ją puścić, czyli zostawić rzeczy tak, jak się mają teraz. Odsunąć to trochę od siebie i obserwować. I to wszystko. I zająć się zupełnie innymi rzeczami i to rozwiązanie samo się wyklaruje, co oznacza, że w końcu będziesz miał taki imperatyw wewnętrzny i to podejmiesz tą daną decyzję, jedną lub drugą, ewentualnie trzecią opcję, tak? Którą sobie w międzyczasie wyklarujesz. Więc przestrzegam przed tym, żeby cały czas napierać i wywierać na siebie taką presję, że teraz już musisz, tak? Podjąć taką decyzję, dać sobie chwilę czasu, a przede wszystkim, jeżeli masz presję czasową, ponieważ tą decyzję musisz podjąć natychmiast, to przede wszystkim popatrz, jak się czuje ciało w momencie, kiedy wyobrazisz sobie, że idziesz tą drogą, tak? Czyli zobacz, jak reaguje twoje ciało, kiedy wyobrazisz sobie, kiedy decydujesz się na dane rozwiązanie. To też będzie pewną wskazówką tego, czy jest to rozwiązanie właściwe. Także konflikty wewnętrzne, te biegunowo różne, pokazują jakby dwie opcje twojej osobowości, tak? Pokazują też to, że Obydwie strony mają jedną pozytywną rzecz, a mianowicie dbają o Twoje dobro. Kochani, zachęcam do takiej penetracji siebie. Są zawsze, uważam, że wszelkie sygnały powodują, że my mamy możliwość przyjrzenia się sobie bardziej. I te dwie różne strony, te opcje, te przy podosobowości, wysłuchajmy argumentów dwóch stron. Zachęcam do takiego właśnie rozwiązania i podejścia do konfliktów osobistych, wewnętrznych. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.